dwa do zera prowadzi reprezentacja Polski w pierwszym meczu półfinałowym Mistrzostw Europy. No to był set dla odpornych nerwowo kibiców. Jakże ważyły się losy tego seta. Wygraliśmy ostatecznie trzydzieści do dwudziestu ośmiu i to jest najważniejsza informacja chyba dla wszystkich teraz kibiców w Polsce. Sędziowie sprawdzają ustawienie. dwa do zera to jeszcze nie koniec meczu. Doskonale wiemy, jak trudno gra się te e, trzecie sety. Prowadząc dwa do zera, jeszcze z takim przeciwnikiem, który teraz stoi pod ścianą, no i musi pokazać już tutaj wszystko. Wszystko muszą rzucić na, na szalę Bułgarzy, aby jeszcze w tym meczu pozostać. Polacy oczywiście w swoim pierwszym ustawieniu, no i rozpoczyna dobrze Kazi. Pierwszy raz dzisiaj trafia bezpośrednio zagrywki, nie szkodzi, to jest dopiero początek tego seta. Jeszcze raz Matej Kazinc. No daleko sobie wyrzucił piłkę, Kurek tam obserwował doskonale lot tej piłki, która ląduje na aucie, jeden do jednego. Marcin Możdżonek w naszym zespole na zagrywce. Nasza bardzo płaskie przyjęcie, sięgnął Żekow jedną ręką, nie popełnił błędu, a to wszystko działo się właśnie na granicy błędu, ale Żekow potrafi odgrywać takie piłki. Dwa do jednego, Josipow. Cały czas nie ma Gajdarskiego, tutaj przygotowywał się do wejścia na boisko, ale jeszcze Prandi nie zdecydował o tej zmianie. Nie jest to dokładne przyjęcie w naszym zespole. Wysoka piłka, Gruszka, potrójny blok, jest asekuracja Bąkiewicza, szybsza piłka do Kurka! Znakomicie po rękach Cwetanowa i Nikołowa. No to jest ten atak, po którym tutaj kłócą się Bułgarzy. Najpierw jeszcze Piotrek Gruszka świetnie wyasekurowany przez Bąkiewicza, ale my już mamy następną akcję. Jest pojedynczy blok, fantastycznie poczekał tam Paweł Zagumny, popracował rękami, no i zablokowany Metodii Ananiew. Polacy na prowadzeniu. W całym meczu jest dwa do zera dla biało-czerwonych. Gruszka. I świetny, pasywny blok Plińskiego, Kurek zerwał ten atak, zerwał ten atak. A już by były dwa punkty przewagi. Spoglądam na statystyki. Najpierw Polacy. sześćdziesiąt sześć procent w przyjęciu, bardzo dobrze. pięćdziesiąt siedem procent w ataku.
Dostaliśmy czternaście punktów po błędach Bułgarów. Teraz jest kolejny po tej zepsutej zagrywce. Bułgarzy dla odmiany sześćdziesięcioośmioprocentowe przyjęcia, więc też dobrze, sześćdziesiąt procent w ataku. Oddaliśmy im tylko osiem punktów i proszę spojrzeć, tutaj jest właśnie ta różnica. Kurek huknął teraz jak z armaty, przyjęli to Bułgarzy, jeszcze wyprowadzają atak. Którędy ta piłka tam przeszła? Chyba między rękami Pawła Zagumnego. cztery do czterech. Zobaczmy raz jeszcze z głębi pola wystawiał tę piłkę Andrzej Rzekow. Metodii Ananiew. Gacek ciągle dobre przyjęcie, Kurek zablokowany. Jednak to jest piłka dla naszego zespołu, oczywiście. Była po stronie Bułgarów. Tak jest, tutaj nie ma, nie ma żadnych wątpliwości w tej powtórce. Znowu tutaj zawahanie sędziów, a teraz to już w ogóle nie ma dwóch zdań. Myli się Daniel Pink. Stawiamy tu wszystko na jedną kartę w zagrywce. pięć do pięciu. Tak rozpoczynały się te pierwsze dwa sety. Christo Cwetanow. Między dwóch zawodników, ale przyjęliśmy Gruszka. Znów świetnie Piotrek po prostej. Zdezorientowany Christo Cwetanow. Niewiele miejsca zostawili Piotrkowi Bułgarzy po prostej, ale nasz atakujący doskonale tę lukę wykorzystał. Paweł Zagumny. Krótka broni Paweł, jest kontra, Gruszka tam ma potrójny blok, ale cóż to znaczy? Wybija w prawą stronę po rękach Kawińskiego, tego najwyższego, który tam starał się zamknąć kierunek. Proszę spojrzeć. Podskakujemy na dwa punkty. Paweł Zagumny. Dobre przyjęcie w polskim zespole. Nikołow trafia sam narożnik. Będą walczyć do samego końca Bułgarzy. To jest pewne. I tutaj nie miejmy złudzeń, że odpuszczą nam choćby na centymetr. Rzekow. Siatkę to chyba trzecia zepsuta zagrywka Andrzeja Rzekowa. osiem do sześciu dla Polaków.